deszcz, bo nasze gołębie to ryby no ale tak zadecydowali, wypuszczamy gołębie w deszczu, lecą 350 km nerwy są niesamowite, pokaż jakie niebo jest Kropim, że w pasywalku w pasywarku kolega Zbyszek mówił mi, że bardzo pada gołębie zostały wypuszczone 7.15 no to czekamy, w cuda nie wierzę myślę, że będzie dzisiaj bardzo źle a jak będzie bardzo dobrze to wszystkich przeproszę Chociaż no, nie, nie będę chyba musiał. Wszyscy, co dzwoniłem do kolegów, to każdy już ma głowę schowaną w piasek, bo naprawdę będzie ciężko. Czekamy, włożyłem gołąbków 21. Eee, same Samczyki, wszystko w tamtym tygodniu wróciło, tak jak mówiłem. No co, myślałem, że będzie lot w niedzielę, Lot w niedzielę by był pod wiatr. Jutro jest, są w miarę warunki. Tam z tego co z Walkiem rozmawiałem, to powiedział i z Andrzejem, że jutro lepsze by były na pewno warunki jak dzisiaj. No ale trudno, jakby było by pod wiatr, by był lot bardziej taki uczciwszy, a teraz to mamy bardzo mocny wiatr, z wiatrem gołębie przyjdą, jak przyjdą, myślę, że będą miały gdzieś około 1800 prędkość, zaraz powinny być, bo już mamy dziesiątą, no i co, no czekamy, będziemy nagrywać, będziemy pokazywać, jak wracają. Na razie jeszcze się nie, nie denerwuję, ale czuję, że chyba wybuchna teraz, no bo to jest normalnie niemożliwe, no. nie wiem, czy to... Już, czy, czy... No, pogód nie mają w, w telefonie czy, czy, czy w internecie no przecież so był widać no, no dobra no nie będę marudził no, czekamy na gołębie będą przelatywać będziemy pokazywać Haćko! Haćko, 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 haćko. Haćko, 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 haćko. Haćko, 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 haćko. No i co, poleci, gołąbie przyleciało od tyłu, przy, przylatują na razie mam jednego. Popaki już tam w policzach mają dobrze ponabijali. u mnie przeleciały i co i lot do niczego się nie będzie posabo. bo gołębie... Jeszcze nie dole przyleciały po prostu. i Zawracają od tyłu doczaj. Także czekamy dalej. Chodź, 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 ch აა, კაჭ, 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 კაჭ. კაჭ. აა, კაჭ, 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 კაჭ. კაჭ, კაჭ. აა, კაჭ, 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 კაჭ. კაჭ, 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 კაჭ. აა, კაჭ, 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 კაჭ. აა, კაჭ, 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 კ Chodź, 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 Aby się tylko zleciały. To tutaj. 11. No i co? Zawiedzione. Bardzo jakie są loty z wiatrem. Brakuje jeszcze 10 gołębi. Przeleciały gołębi od tyłu. No i co? Gratulacje tym co wybrali. A ja przegrałem i to bardzo mocno. no i pierwszego miałem gołębia 10.49 to jest o 3-4 minuty za późno drugi był i to pierwszy to był syn właśnie znaczy brat grusika drugi roczniak, trzeci też brat gruśnika roczniak czwarty roczniak, piąty Przemka no i tak dalej, gołębi jest 26, ten junior mój co dwa razy i teraz siadł drugi na oddział To był dzisiaj siódmy, ale on siadł ale co najmniej gołębi jest 26? Mówię gołębi, gołąb 26, Aha, 69, tak 26 Siadł siódmy na gołębik, ale to jest o 15 minut za późno No co, gołębie bardzo mocno przewiane, wszystko od tyłu, lot stracony, lot bez historii Dla mnie no co, no ciężko Nienawidzę tych lotów z wiatrem Już Wiedziałem, że tak będzie, czułem, że tak będzie No i tak jest, tak jest Czekam jeszcze na 10 gołębi Mam 11 gołębi z 21 To pod wiatr miałem w ciągu 2 minut Miałem 10 gołębi A z wiatrem jest No nie chcę narzekać, ale te loty z wiatrem są tragiczne No co Później podsumujemy lot, będzie lista Zobaczymy jak to wyszło na liście Ale boję się, że nawet mogę Piątki tak zwanej nie złapać Jeszcze nam tu jastrząb latą. No jeszcze jastrząb kolatał, ale to jest trzęby są bardzo gołębie ten. Mam, myślę, że gołębie były bardzo mocno sprzykowane, one są w formie niesamowite, nawet teraz jak przyszły tymi lat, latały. Ale te gołębie są pod bo albo bezwietrza. Z wiatrem to jest loteria. Gdy dobrze trafią, to celowaniu Jeszcze jako tyłu u mnie ty to zapchało ich na, na świnoujście, O jest 12, jakiś siada. No i co? No? I tyle. Będzie, będzie ten, będzie... Chyba? Trzeba... Siadamy? No zobaczymy tu przyleciało, ciekawe Chodź, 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 chodź! Chodź! Chodź, chodź, chodź! A, tu dobry dobrze, Też rośnie fajnie Mam nadzieję, że się zlecą, jeszcze dziewięciu brakuje Będziemy mieli po, po zegarach Będą listy, to podsumowanie zrobić. Tymczasem No, i mamy podsumowanie lotu. Lot był bardzo dziwny, był przewiany e, z wiatrem, bardzo mocnym wiatrem. Słabo to bardzo wyszło. No i taki tak jeszcze się w miarę tam obroniłem, bo zdobyłem 8 konkursów. Bardzo cieniutko lot dla mnie bez historii żadnej. Do niczego mi on nie, nie będzie potrzebny, No, ale nieraz się wygrywa, nieraz się przygrywa. Szkoda, że tylko był lot przesunięty z soboty na niedziel z niedzieli na sobotę, bo w niedzielę były idealne warunki do lotu takiego naprawdę, żeby mogły się pościgać gołębie, no ale tam e, zadecydowali, że, że w sobotę to odbył się lot w sobotę. No i co, no włożyłem 21 gołębi, zdobyłem 8 konkursów. Bardzo cienko, bo w pierwszej setce tylko dwa gołębie. Gołębie ogólnie popowtarzały mi, bo wsiadały tak jak na ostatnim, przedostatnim locie, tylko po prostu za późno. Od tyłu wracały, bo ich przewiół bardzo mocny wiatr. Widział, widzieli, jak ktoś ten śledzi tą pogodę, to widział, jaki było. Normalnie była wichura prawie, że te gołębie bardzo mocno poprzewiewało, nie? No i mamy teraz drugą listę. Mamy listę też z lotu rejonowego, no i tam jest super, nie? Mamy, go, mamy gołębia, zdobyliśmy drugie miejsce i dziesiąte miejsce na listach rejonowych. Było włożone ponad 6 tysięcy hodowców, boże 6 tysięcy gołębi. 223 hodowców na tym rejonowym locie no i elegancko. Mieliśmy gołębia drugiego i mieliśmy gołębia dziesiątego, czyli w pierwszej dziesiątce były dwa nasze gołębie i pana Artura Zabrzyckiego były trzy, a reszta były pojedyncze. Bardzo jestem zadowolony, bo włożyłem tylko na ten lot 20 gołębi. Zdobyłem tam chyba 12 czy 13 konkursów. Także naprawdę jest to, jest to super nie, Mam, e, teraz mamy lot następny też 500 i też mamy rejonową, zapowiada się bardzo, bardzo, dobry, bardzo dobra pogoda typowo pode mnie, czyli boczny wiatr mocny w dół, takie jak ja lubię, znaczy w dół w, w Polskę spychający, no i głębie będą musiały naprawdę dobrze popracować, ale myślę, że nasze głębie sobie dadzą radę, bo są naprawdę w super formie, mają naprawdę niesamowitą formę. Tak jakby drugi raz wchodziły, chcę pokazać właśnie te dwa gołąbki, które zajęły zajęły drugie i Boże, drugie miejsce to jest lista rejonowa gołąbek zajął. 21 włożonych, 13 w konkursie to jest ten 96, 9626 gołąb i tu mamy 10 też roczniaka, też jestem bardzo zadowolony, jest to fajny rocznik, który się bardzo mocno wybija. W głąb 223 hodowców, 5 oddziałów włożonych startowało 6234 gołębie. Także naprawdę z tego lotu jestem bardzo dumny z takich lotów. Wiadomo, loty z wiatrem to nie jest taka nie jest tak łatwo, Jak miałem więcej gołębi, chowałem na przykład tam więcej do lotów kiedyś. Jak zaczynałem tu, to wydawało mi się, że te loty z wiatrem są też proste. Wcale tak nie jest. Jak się lotuje z silnymi, wyrównanymi gołębiami i ma się ich tam 20 parę sztuk, to nie jest tak proste, bo te naprawdę szybkie gołębie. Nie to, że one. Nie trafiają, tylko one po prostu przylatują, rozkładają skrzydła lecą. Wiadomo, te gołębie lecą bardzo wysoko z wiatrem. No i tak usiadły, przeleciały. No te 5 minut im zabrakło, nie? 5-10 minut, no wiadomo, to jest. Yy, bardzo dobrze nabili chłopaki z Polic, bardzo im gratuluję. Przede wszystkim Rafałowi bardzo gratuluję, bo mu należało mu się te dwa, bo w tamtym tygodniu miał słabiej, ale w te mu się należały te dwa. Także gratulacje. I, a tam kolega do mnie dzwonił i pisał. Pytał się o te cele w głębniku. No to krótko powiem, nie polecam, bo mam roki się w rękach rozsypują. Jakbym wiedział, to on sobie kupił deski gwoździe sam se zbił. I dziękuję ślicznie. Zapraszam w sobotę, bo będzie na pewno ciekawy lot. Chociaż nasza córcia ma urodziny. Mam nadzieję, że zdążymy. Kończę 6 lat, a ten lot będę dedykował Panu, ten, ten lot, który mamy, to będę dedykował Naszemu Świętej Pamięci Prezesowi Mietkowi Śmiginowi, którego bardzo lubię i nie zostałem powiadomiony i na pogrzebie nie byłem. Niech mu lekko ziemia będzie. I ten lot, który teraz będzie, to będę dedykował Panu Mietkowi Śmiginowi. Pozdrawiam.